Dzień dobry Państwu, witam w podcaście Konkretnie o robotyzacji. Ja nazywam się Dawid Poddobiecki i dziś chciałbym porozmawiać o tym, jak wybrać integratora systemów zrobotyzowanych. Ze mną ponownie Przemysław Bartecki, witam Cię, Przemku.
Cześć Dawidzie, dzień dobry Państwu.
Portal How to Robot podał, że w dwa tysiące dwudziestym roku mieliśmy w Polsce dwieście czterdzieści dziewięć integratorów systemów zrobotyzowanych. Teraz ta liczba jest na pewno jeszcze większa. Jest tego sporo.
Tak, tak, szczególnie biorąc pod uwagę to, że How to Robot uwzględniał tylko integratorów. Są jeszcze firmy, które produkują zarówno same roboty, jak i systemy współpracujące, urządzenia peryferyjne.
Mhm. Mając tak szeroką gamę integratorów, jak wybrać tego dla, dla firmy inwestora? Czyli czym powinien się ten inwestor kierować, żeby wybrać integratora pod swój system?
Pod swój case, dokładnie.
Pod swój case dokładnie.
Yy, moim zdaniem najważniejsze jest to, aby kierować się doświadczeniem w branży konkretnego integratora.
Mhm.
Yy, mówię tutaj o, o sytuacji, w której bierzemy pod lupę to, czy dany integrator dostarczał już do naszej branży lub branży o podobnej charakterystyce, bo wiem, że branże pokroju przemysłu cukrowniczego, przemysłu abrazyw, produkcja mąki, czyli młyny, tam bardzo często spotykamy się z, ze strefami E X i chodzi o to, aby dany integrator był świadomy tych problemów, które niesie ze sobą produkcja mąki na przykład.
Mhm. Branża to jedno. Myślę, że też takim kolejnym punktem będzie realizacja o podobnym charakterze, nawet nie stricte w branży, tylko na przykład jeżeli mówimy o paletyzacji w branży cukrowniczej, powiedzmy, to też istotnym będzie, że to była paletyzacja dla innego case'u zupełnie z innej branży, powiedzmy branży kartonu, kartoników, serwetek, żeby to był jednak yy, case paletyzacji.
E, jasne, jasne. To też jest ważne, żeby wziąć pod uwagę to, czy konkretny integrator wykonywał już automatyzację, robotyzację danego procesu, danego, e, danej części procesu produkcyjnego.
Mhm.
E, bo to też jest, to, to, to nie jest tajemnicą, że inne wymagania stawiane są przy, na początku linii, na, na początku produkcji, a inne na, na końcu. Przykład, który, który już gdzieś tutaj poruszyłem, czyli branża cukrownicza, produkcja cukru. Na początku, gdy te buraki przyjeżdżają, jest tam strefa bardzo brudna, Bardziej mają zastosowanie systemy hydrauliczne. Natomiast na końcu, gdzie już jesteśmy w strefie czystej, gdzie już mamy gotowy projekt, produkt, przepraszam, w postaci cukru, no tam już wymagania stawiane przed żywnością, przed kontaktem z żywnością, przed, przed produktami, które dostarczane są już do klienta końcowego.
Teraz może na chwilę rozróżnijmy rodzaje mm, realizacji. Możemy tutaj wyróżnić takie mm, rozwiązania gotowe z półki, czyli takie powtarzalne, y, oraz rozwiązania prototypowe. I w zależności od tego, jaki, y, z jakim rodzajem realizacji mamy do czynienia, czym tutaj sugerowałbyś się kierować?
Jeżeli mówimy o rozwiązaniach gotowych z półki, mamy tutaj na myśli na przykład kartoniarki, którą, które poruszyłeś. Jeżeli mamy jakiś taki typowy karton klapowy powiedzmy, czy, czy, czy nawet karton typu display, jednak ma on taki jest charakterystyczny, typowy dla, dla jakiejś, dla jakiejś branży, dla jakiegoś rozwiązania. Są firmy, które produkują po prostu takie maszyny w ilościach, może nie wielkoseryjnych, ale, ale w ilościach, w wielosztukach, że tak powiem. Natomiast, no i wtedy musimy zwrócić uwagę na to, czy, czy konkretne rozwiązanie na pewno spełnia e, funkcjonalności, które, które my potrzebujemy. Mam tu na myśli wydajność, dokładne wymiary, typ klejenia, jakość klejenia i tak dalej, i tak dalej. No ale jest to jakby rozwiązanie gotowe z półki, firma przyjeżdża, dostarcza takie rozwiązanie, które, które potrzebujemy i tyle. Drugim, drugim rozwiązaniem, drugim typem instalacji są instalacje prototypowe. I tutaj powołując się znów na, na, na te kartoniarki, na te kartoniki, mówimy o kartonach nietypowych, które, których nie, nie, które nieczęsto spotykamy lub kartonach o różnych, różnych wielkościach, bo dzięki zastosowaniu rozwiązań prototypowych, rozwiązań dostosowanych do naszych, do naszych potrzeb możemy, możemy obsłużyć dużo szerszą gamę, gamę produktów. Przykładem mogą być właśnie opakowania kartonowe, opakowania klapowe, które możemy rozkładać przy pomocy robota, sklejać przy pomocy niezależnego, niezależnego urządzenia. No i dzięki temu możemy dostosowywać chwytak do, do różnej wielkości tych kartonów.
Mhm. Dobrze, tak pozwolę sobie podsumować. Tutaj troszkę dużo kwestii poruszyłeś na temat zarówno jednych, jak i drugich realizacji. W przypadku realizacji powtarzalnych przede wszystkim e, zwrócić uwagę na to, jak ta integracja będzie wyglądać, to znaczy, czy na pewno wszystkie parametry system taki gotowy, po, stricte pod nasz case, e, ten system będzie spełniał.
jak będzie wyglądała integracja maszyn zarówno przed tym procesem, który będziemy wdrażać, zarówno jak i po.
Mhm.
Dla rozwiązań prototypowych zwrócić uwagę na to, czy ten integrator w ogóle takie realizacje wykonywał. Mm, oraz tak naprawdę mm,
Tak naprawdę już jeżeli patrzymy pod kątem integratora, to w takim, w takiej sytuacji, gdy robimy stanowisko prototypowe, trzeba zwrócić uwagę na to, czy integrator po pierwsze przewidział czas na testy tego stanowiska, no to jesteśmy w stanie wywnioskować na podstawie harmonogramu, który nam dostarczy. A po drugie, czy ma wyznaczoną ścieżkę krytyczną w sytuacji, w której któreś z funkcjonalności nie zostanie, nie zostanie dowiezione, nie zostanie zapewnione. Czy, czy ma, ma pomysł na rozwiązanie, na, na rozwiązanie, albo czy w ogóle uwzględnił, że coś takiego może mieć miejsce.
mhm.
Wielu integratorów po prostu nie uwzględnia tego. Twierdzi, że tak będzie i kropka. <laughs>
<laughs> Dobrze. Kolejnym aspektem, na który należy, należy zwrócić uwagę, jest Przemku.
Ilość pracowników.
Mhm.
Sądzę, że jest to ważny aspekt, szczególnie dla dużych firm. Dla firm, które robotyzują proces, proces ciągły, proces wielokrotnie trzy czy tam czterobrygadowy, w sytuacji, w której ta linia jest w ciągłym, w ciągłym użytku, a awaria tego, tej części, tego aspektu, tego, tego systemu zrobotyzowanego wpływa na, na produktywność całej fabryki.
Okej, zanim, zanim przejdziemy do tego właśnie, jak to wpływa na, na, na poszczególne procesy, to może najpierw omówmy, jak, jak się sprawy mają z tym, co, jaka ilość pracowników będzie tutaj stanowiła wielkości integratora, ponieważ to jest troszeczkę inaczej niż na przykład z przedsiębiorstwami chociażby. Tutaj te, te ilości pracowników troszeczkę...
Troszeczkę, troszeczkę się różnią, tak.
Tak.
Warto tutaj nakreślić, że, że, że w naszej branży, w branży integratorów, firma, która ma powyżej sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, osiem, od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu to już są największe firmy, które, które mamy w branży. Ja przygotowałem sobie taką, taki, taki, taki krótki, krótkie podsumowanie tych firm, krótki podział tych firm. Małe przedsiębiorstwo do dziesięciu pracowników to jest około pięćdziesiąt procent naszej branży. Średnie przedsiębiorstwa od jedenastu do około trzydziestu do trzydziestu pięciu pracowników i duże przedsiębiorstwa, czyli powyżej trzydziestu jeden, trzydziestu sześciu, trzydziestu, no około trzydziestu paru pracowników do, do około sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, tak jak wspomniałem, to są, to są duże przedsiębiorstwa w naszej branży.
Mhm.
I teraz tak, jeżeli chodzi o, o te duże, czyli zacznę od końca. Duże przedsiębiorstwa mają bardzo wysoki poziom standaryzacji. Zauważyliśmy, że e, duże firmy mają e, zazwyczaj, mm, wybierają tylko jednego producenta e, systemów zrobotyzowanych, e, jednego producenta sterowników. E, jest to bardzo, e, bardzo nakierowane na standaryzację i mm, bardzo często nie są na tyle elastyczni, co mali, mali integratorzy. Jeżeli chodzi o średnich, no są to firmy, które, które łączą jeszcze w sobie małe przedsiębiorstwa i duże przedsiębiorstwa. No niestety bardzo często średni przedsiębiorstwa, przedsiębior-, przepraszam, średni integratorzy gdzieś tam odbiegają cenowo, ponieważ już są w tej wyższej, wyższej półce, jeżeli chodzi o, o cenę, o ilość pracowników, a jeszcze nie są aż tak rozpoznawalni jak te duże, te duże marki. Jeżeli chodzi o te małe przedsiębiorstwa, przepraszam, małych integratorów oczywiście, ale to także są przedsiębiorstwa, więc to nie jest błąd. Są to firmy, które są bardzo często bardzo elastyczne, wykonują bardzo dużo, są w stanie zapewnić bardzo wysoką jakość. Minus takich przedsiębiorstw, minusem takich przedsiębiorstw jest to, iż nie mogą zapewnić, wielokrotnie nie mogą zapewnić tak szybkiej reakcji serwisowej, na jaką mogą sobie już pozwolić średni czy duży, duzi integratorzy. Mali przedsiębior- mali integratorzy także bardzo często gdzieś tam odpadają na etapie czasu realizacji, ponieważ no, z uwagi na, na wielkość przedsiębiorstwa każdy proces jest, trwa u nich dość, relatywnie dłużej, ponieważ jest zaangażowane mniej osób w niego.
Mhm. Poruszyłeś tutaj temat warunków serwisowych i, i, i czasu reakcji tych serwisowych. Myślę, że to też jest dobry punkt, który należałoby uwzględnić przy wyborze takiego integratora, ponieważ tutaj wyróżniamy oczywiście opiekę gwarancyjną, pogwarancyjną i właśnie te reakcje stricte serwisowe. Na co tutaj polecałbyś zwrócić uwagę?
Dobrze, już tłumaczę. <laughs> Trochę wybiłeś mnie, mnie z rytmu, ale jeżeli chodzi o reakcje serwisowe, czy tam warunki serwisów, rozbijmy je, tak jak wspomniałeś, na gwarancyjne, pogwarancyjne, no i serwisowe. Co rozumiemy przez gwarancyjne? Gwarancyjne rozumiemy poprzez świadczenie, e, świadczenie reakcji serwisowych w trakcie e, trwania gwarancji, U nas najczęściej jest to około dwudziestu czterech miesięcy od podpisania protokołu odbioru końcowego. Są to reakcje związane z awariami, z czynnikami niezależnymi od inwestora. Czyli jeżeli coś się wydarzyło, co nie powinno mieć miejsca, my przyjeżdżamy i to naprawiamy, diagnozujemy i naprawiamy oczywiście. Są tak, drugim aspektem są reakcje pogwarancyjne, czyli czy integrator zobowiązuje się świadczyć usługi serwisowe po gwarancji, czy tym, po tym okresie dwudziestu czterech miesięcy. Są to oczywiście dodatkowo płatne reakcje, ale mogą nam pozwolić uniknąć sytuacji, w której będziemy, w której inwestor będzie musiał szukać firmy zewnętrznej do utrzymania linii technologicznej czy jakiegoś, jakiegoś urządzenia. Trzecim aspektem są serwisy. Czym różni się serwis od serwisu gwarancyjnego? Różni się powodem powstania usterki awarii. Serwisy zazwyczaj spowodowane są pracownikami inwestora, którzy spowodują jakąś awarię. I wtedy też pytanie, czy, czy firma integratorska, czy producent jest w stanie przyjechać i dokonać naprawy, no oczywiście też dodatkowo płatnej, ale czy w ogóle podejmie się takiego zlecenia, czy nie będzie, czy, czy po takiej sytuacji nie dojdzie do końca, zakończenia opieki gwarancyjnej. To na to, na to warto zwrócić uwagę po prostu. E, tak, to tak, tak, tak pokrótce, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o te tematy.
Mhm.
Kolejnym aspektem, znaczy kolejnym z tego zakresu, jest kwestia opiekuna serwisowego. Czy, czy w ogóle jest ktoś taki, czy jest ktoś zdefiniowany jako opiekun serwisowy do danego tematu? Czy po wdrożeniu będziemy mogli kontaktować się tylko z jedną osobą, aby jej zgłaszać potencjalne problemy?
Mhm.
Jest to
Czy w ogóle dział też serwisowy mamy w takiej firmie i jak liczny?
dokładnie, to jest tak, dokładnie. To też, na to też warto zwrócić uwagę.
Mhm.
Czy firma integratorska ma dział serwisowy? Czy dzwoniąc do nich yy, możemy liczyć na to, że opiekun serwisowy przydzieli yy, nam yy, grupę, grupę serwisantów, która przyjedzie i naprawi yy, szybko, yy, szybko, szybko jakiś problem awarii.
Szybko, czyli czas reakcji też dobrze by było znać takiej firmy.
Tak, dokładnie. Czas re- reakcji serwisowej. W naszej firmie zazwyczaj wygląda to tak, że mamy około dwudziestu czterech godzin na odbiór zgłoszenia serwisowego. Przyjazd serwisanta to także dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli chodzi o reakcję serwisu zdalnie, bo na to też warto zwrócić uwagę, czy integrator świadczy usługi serwisu, gwarancji, czy tam przeglądu w postaci zdalnej. To z jednej strony może oznaczać dostęp zdalny do sterownika P L C i wtedy kodzenie, czy tam sprawdzanie błędu, sprawdzanie awarii, a z drugiej strony może oznaczać możliwość wykonania telefonu do inżyniera i dopytania się, co oznacza dana, dana awaria. U nas zasada jest taka, że gwarantujemy to, iż dwadzieścia cztery godziny jesteśmy w stanie naprawić problemy sterowania, które zostaną zdefiniowane do linii.
Okej, myślę, że tutaj reakcję serwisową już możemy zamknąć. Kolejny i wydaje mi się taki ostatni punkt na dzisiaj to, to są referencje. Referencje od innych firm, które już z usług integratora em, skorzystały. Czy zgodzisz się ze mną, że to jest rzecz, na którą również warto zwrócić uwagę?
Zgodzę się z Tobą, oczywiście, że się z Tobą zgodzę. Prawda jest taka, że w naszej branży, jeżeli klient końcowy jest zadowolony, a nie jest dużą korporacją, to pozyskanie takich referencji jest banalnie proste. Po prostu prosimy zadowolonego klienta o wystawienie referencji.
Mhm.
Z dużymi firmami, z dużymi korporacjami jest trochę trudniej, trochę gorzej, ponieważ nie jest aż tak łatwo pozyskać od nich referencji. Nasze referencje można znaleźć na naszej stronie w w w kropka nixal kropka p l. Jednak, tak jak powiedziałem, obowiązuje nas wiele umów o zachowaniu poufności, których nie możemy, w których obligujemy się, że nie będziemy publikowali informacji na, na temat realizacji.
Dobrze. Jeszcze tak na sam koniec podsumujmy na szybko punkty, żeby tak mieć to wszystko w takiej kupie. Same punkty, na co należałoby zwrócić uwagę. Proszę.
Okej, dobra, no to po pierwsze doświadczenie w branży, które jest no, bardzo ważne, branży podobnej do naszej.
Mhm.
Po drugie, doświadczenie w realizacjach o podobnym charakterze. Mam tutaj na myśli o, mam tu na myśli etap procesu produkcyjnego, czyli czy integrator robił w konkretnym etapie. Po trzecie, jaki jest to rodzaj instalacji, inwestycji? Czy jest to inwestycja tak zwana spółki, czy jest to inwestycja prototypowa? Po czwarte, jest to ilość pracowników firmy integratorskiej, tak abyśmy dopasowali do naszych potrzeb. Jeżeli potrzebujemy szybkich re- reakcji serwisowych, lepiej doinwestować w instalację i iść z dużą firmą. Jeżeli potrzebujemy bardziej dopasowanego rozwiązania, lepiej skorzystać z firm małych. Jeżeli potrzebujemy coś pośrodku, najlepiej skorzystać z firm średnich. E, warunki reakcji serwisowych, czyli e, jakie warunki gwarantuje nam firma e, integratorska, czy świadczy usługi e, pogwarancyjne, e, jakie ma cenniki, e, czy aktualizuje te cenniki e, rok do roku. E, no i na koniec, czy e, ma referen- referencje dotychczasowych e, klientów.
Dobrze, Przemku. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję również Państwu. Zachęcam do oglądania kolejnych oraz poprzednich odcinków podcastu. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo i do widzenia.
Dziękuję bardzo.